Właśnie biegnę na przystanek, bo jestem spóźniona. He, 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 he. Mam nadzieję, że zdążę. Wiara w Boga i Kościół to ogromnie ważna część mojej codzienności. Jest to coś, co kształtuje mnie jako człowieka i sprawia, że mogę stawać się lepsza. Kocham to, że tutaj mogę być sobą, nie muszę udawać kogoś, kim nie jestem. To rodzaj mojej safe space. Mam tutaj wspaniałych przyjaciół i ludzi, którzy inspirują mnie, wspierają i kochają. Właśnie wróciłam do domu z kościoła i e, pokażę Wam, co sobie robię do jedzenia. Uwaga. Tosty. Robię sobie właśnie tosty. To będzie mój dzisiejszy przedobiedni yy, posiłek, bo jeszcze nie mam ochoty na obiad. I jeszcze zrobiłam sobie tutaj pudding proteinowy z truskawkami, ricottą i masełkiem orzechowym. I w ogóle powiem Wam, że już tak, taki miałam intensywny ludziowo tydzień, że yy, i dzisiejszy dzień też na maksa, yy, że potrzebuję właśnie takiego odetchnięcia, odpocz- odpocznięcia, whatever. No i co? I Darek dzisiaj wieczorkiem wraca dopiero do domu z pracy, więc zamierzam właśnie tak sobie posiedzieć w ciszy. Może obejrzę jakiś film. Tak, chyba obejrzę film. No i taki jest mój plan na dzisiaj. Może jeszcze potem się przejdę na jarmark dominikański, bo właśnie jest chyba od wczoraj. Jak nie będzie padać, bo dzisiaj taka pogoda jest, że co chwilę pada. Więc zobaczę, jak to będzie wyglądać. No, ale ogólnie tak, będę odpoczywać właśnie, więc wyciągam sobie tosty i idę oglądać.
Look, my parents have been married for fifty years. My dad would not compliment because some girl is trying to slut.
Kurna, <laughs> zawsze to samo. Pasuje mi takie, co? To moje auto w przyszłości.
Stali ambasadorami Granca. Stali ambasadorami Granca.
No.
Za darmo na dwa tygodnie i samochód za darmo siedmioosobowy.
Ale ja nie chcę być dwa tygodnie w Miami. Ty też nie chcesz.
No może
On też narysował. Poproszę te, te zdjęcie. Dobrze. Proszę się
Właśnie przyjechaliśmy do hotelu. Jesteśmy w Warszawie na dzisiaj tylko. E, jutro z rana wyjeżdżamy stąd. No, a dzisiaj jesteśmy, bo Darek jest w sumie w pracy. Robi koncert dzisiaj, więc idziemy na letnie brzmienia. W sumie za piętnaście minut musimy wyjść. Eee, I tak, przyjechaliśmy się troszeczkę ogarnąć. Ja właśnie sobie zrobiłam herbatkę, bo boli mnie brzuch po jedzeniu. Coś, nie wiem, za dużo tłustego chyba, ale źle się czuję mega. Więc zrobiłam sobie herbatkę, mam nadzieję, że to pomoże. No i będziemy iść się bawić dzisiaj. Chcę, byś tu był. Nie mogę cię zapomnieć. Bum, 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 bum.
Na zasadzie, żeby tak konsultować przynajmniej działania. Wiesz, no nie mówię rano, bo rano to jest
Cześć.
No jak coś to... Nie, ja to wstawię, że...
To, co widzicie na mojej głowie, to jest dosłownie to, z czym się zmagam każdego dnia, z takimi krótkimi włosami na wietrze. Przyjechaliśmy dzisiaj do chałup. Ym, jechaliśmy z Warszawy siedem godzin i jesteśmy strasznie zmęczeni, ale to dopiero początek dzisiejszego wieczora, więc nie możemy się poddawać. I Darek, y, pracuje, właśnie robi próbę tam z zespołem, a ja przyszłam wychillować na plażę. I troszeczkę wieje, ale jest bardzo przyjemnie i w ogóle nie ma ludzi, więc jest super miło. Więc właśnie sobie korzystam. E, no i za około dwie godzinki przyjeżdżają, e, reszta ekipy nasza, więc będziemy się bawić dzisiaj na koncercie Kacperczyków. Again. Strasznie wieje i jak mówię do was, to bardziej słychać wiatr niż... O, ale coś wielkiego prze-, przeleciało nad moją głową. Jak mówię do was, to dużo głośniej słychać wiatr niestety niż to, co mówię. I'm sorry. No i serio <laughs> potężne X D w to, co ja mam na głowie. Ja pierdzielę, jakie zło. Ach. No i co? Ja sobie to poprawię i tu zaraz znowu się tak stanie. Co za bezsens. Czy ktoś z was może zna jakiś protip na jak sobie poradzić z takim problemem w życiu? D M mi, proszę.
Szczerze, czy, czy twoja pasja, ona ci bardziej pomagała w pracy dziennikarza publicznego? Jeżeli człowiek mówi poważnie i słucha go cienkiemu,
To powiedz, co masz na obiad.
Mega rolo.
Z czym?
Z mięskiem wołowym.
Jesteś podekscytowany?
Dużo mięsa. Bardzo.
Dobra. Mega fajnie, to jemy. Ojej. Po tym kepsie nas straszliwie zmuliło, więc poszliśmy na godzinną drzemkę, albo nawet więcej. Darek jeszcze śpi. Ja wyszłam na spacer, żeby tak się trochę obudzić, ogarnąć i w ogóle jakby dzisiejsza moja aktywność polegała na tym, że wyszłam z samochodu po kebaba, a potem z samochodu do domu, więc stwierdziłam, że muszę się troszeczkę poruszać jeszcze. No i na dziewiętnastą jedziemy do e, naszych przyjaciół na kolację, więc w sumie zaraz. Więc tak naprawdę wyszłam tylko na jakieś dwadzieścia minut spacerku, ale zawsze coś.
Chodzi o to, żeby za szybko nie jechać i jechać jak dostanie prędkością w takich sytuacjach.
Na TikToku mega jest teraz jakby dużo takich filmików. I on już wyjeżdżając mówi, słuchajcie, za rok zabieram was tutaj na tydzień, robimy to sobie nie
Czas na powrót do mojej rutyny. Wracam na siłkę i właśnie idę na trening.
Kurde, jakieś smutne te goździki.
Cień wyszedł niechcący.
Co?
Bluzki i dżinsy.
No? Matchy! Ej, patrz, i buty też mamy w tym samym kolorze.
Białe buty.
Ale jajca. <laughs> Jesteśmy dobrani idealnie. <laughs>
On będzie stamtąd idzie, kuźwa diabelstwo.
Nie, nie będzie padać.
Będzie lało z tamtych chmur.
Nie będzie padać. Mówię to publicznie. <laughs> W razie czego mam parasolkę. Jak zawsze.
Będziesz miał złoty materiał, jak na następnej scenie ją nie wrzucisz całego umoczonego.
Ale... <laughs> Tak. Dzięki.
Dobrze. Jest okej. No, hejo, pa. Przeanalizowałem, czy chcę, czy nie chcę, ale w sumie
Ej, co jest? Słuchajcie, idę właśnie na egzamin na prawo jazdy. Jest to mój egzamin numer dwa. Pierwszy miałam trzynastego lipca. Niestety go uwaliłam. <laughs> Właśnie dlatego idę na drugi, który mam dziś o trzynastej. E, I teraz o jedenastej trzydzieści mam jeszcze godzinkę jazdy z moim panem instruktorem. No i o trzynastej mam egzamin. No i co? No nie powiem, że nie jestem obsrana, bo jestem. Ale wierzę, że będzie git. Będzie git. Dasz radę, Iza. You're gonna do it. Oh my god, zdałam, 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 zdałam. I'm so happy. I cannot believe it. Ale się ekscytuję. This is... Uwaga. Kurna, głośno. Co za piękny dzień. Co za piękny moment. Nawet mi ten deszcz nie przeszkadza. Jestem taka szczęśliwa. Boże. Dzięki ci. W końcu nie będę musiała przyjeżdżać tutaj na tą Orunię i uczyć się jeździć. I po prostu już się nie mogę doczekać, aż w końcu sama siądę do auta i nikt nie będzie mnie oceniał, jak jeżdżę. Po prostu to musi być piękne i niedługo tego doświadczę. Więc <laughs> dzisiaj świętujemy. Świętujemy. <laughs> No i zarąbiście. Kurna. Będzie jeżdżone, nie?
Tak.
Kupiłam
Czas.
w Zara Home taki zapach.
I tu teraz nagrywasz.
Tak, teraz nagrywam.
No, a jestem w gaci.
To nic. Taki zapach. I w ogóle to on przypomina mi bardzo ten, który mieliśmy pierwszy. Pamiętasz? W domu. Też z Zara Home. Dlatego go wzięłam, bo mi się bardzo podobał tamten.
Dobrze.
O. Dobra, kolejna rzecz. Kupiłam taki sweater na promce. Ja ogólnie staram się nie kupować w sieciówach, ale dzisiaj jest dzień dobroci dla Izy, bo zdała prawo jazdy, więc kupiłam. I taki basic top. Czapeczka. I tyle. Aha, jeszcze skarpetki w kos. Bo brakuje mi takich dobrej jakości białych skarpet po prostu, więc this is my new personality. I'm a cup girl now. Mhm. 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 Ej, a tak serio? To naprawdę mega... Gacek! Zejdź! <laughs> Chodź! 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 Nie uciekaj! Mój kotek mnie nie chce. Bardzo mi się podobają czapki i właśnie chcę, kurde, zacząć nosić. Fajnie wyglądają, jak tak uszy wystają jakby tutaj. To jest takie, taki malutki detal, a mi się to bardzo, bardzo, bardzo podoba. So,
Nie, tak, że ja
brałam się w moje nowe ciuchy. Nie wiem, mnie to nie obrzydza, jak są nowe ze sklepu i mogę je założyć.
jestem
Jakby ludzie mają często tak, że nie są w stanie założyć nowych ciuchów, muszą je najpierw wybrać.
No.
Ja tak nie mam. Poza tym dzisiaj, dzisiaj mogę wszystko.
Nie odzywa się, bo właśnie nawet nie wiedział za bardzo, o czym gadasz. Że Piotrek, nie, ja nie wiem, czy wiedział, bo on stał ze mną, ale on wpadł na nagranie, ja nie mogłem. E, I chodzi o to, że e, Piotrek Pajak zdecydował, Za drogie, bo będzie ponoć.
Na trzy dni.
Czekaj, musiałam sobie beknąć.
Weź, weź mi tam.
Aha. Wystarczy.